Proszę bardzo. Taki filmik w pionie. Mam nadzieję, że nie będzie najgorzej. Chcę pokazać mojego kotka, jak się przytula po prostu. Kotek przytulasek. Widzicie? Widać czy nie widać? Ale nie całą noc. Ona tak sobie leży teraz przed uśnięciem, żeby mnie uśpić. Ja specjalnie zamykam teraz oczy, żeby nie, nie świeciła mi latarka w oczy. O, proszę bardzo. Mój kiciuś kochany, malutki. Jak mruczy ładnie. Jak mruczy pięknie. To jest po prostu coś pięknego. To jest super. Dobra, dość.